Siemanko, witam was w pierwszym odcinku przebudowy w NBA 2K21 Chicago Bulls. Chicago Bulls, który moim zdaniem myślę, że jest najwięcej kibiców w Polsce właśnie fanów Chicago Bulls, jeśli chodzi o NBA. No lata 90. Michael Jordan, no wtedy się zaczął taki hype na NBA w Polsce. No i tak mi się wydaje, no myślę, że nie ma większej takiej bazy kibiców w Polsce, większej niż właśnie Chicago Bulls. Najwięcej jest fanów. Więc postanowiłem podjąć to wyzwanie, żeby no Chicago było na szczycie. W 2K20 mi się udało, dwa razy mistrzostwo w przeciągu 10 lat. Zobaczymy, jak tu będzie. Po dziwnej przygodzie w Houston Rockets aż przejść do Chicago Bulls. Oczywiście patrzymy na skład stary cap, mam Vucevicza na 3 lata, kto wie, czy nie zagra te 3 lata u nas. A myślę, że na pewno Aminu taki zawodnik do wymiany, bo ma duży kontrakt, a fajnie było mieć hajs na off-season, a Aminu nie jest jakimś top playerem u nas. Tak samo Young, może, który już trochę gra w tych Chicago, go wymienić. Też patrzyłem na jakieś propozycje, Clint Capela, trochę za duży kontrakt, więc nie będę go chciał pozyskać. Przepraszam was za mojego psa, który właśnie postanowił być na klipie. No ale tu nadal patrzyłem, czy mogę coś fajnego pozyskać. Na pewno zainteresowała mnie wymiana, może w przyszłości ją zrobię. Lauri Markkanen, no z Markkanen tak bardzo nie wiąże przyszłości. Jeszcze to też zawodnik do wymiany. Może jakaś taka wymiana ala jakiś zawodnik i pik. Możecie mnie... Ja wiem już, jaką wymianę zrobiłem. Nie będzie jakaś ona mega, patrząc na to, że miałem spoko propozycję, ale postanowiłem, że wezmę zawodnika tylko ze względu na pika. Zobaczymy, czy ten pik będzie wysoko, czy też nie. Chodzi właśnie mi o tą wymianę z Waszyngtonem. Smith. No ale dobra, no spoko. Czy wymiany się będą mogą wam nie podać, czy nie. Jeśli nie możecie pisać w komentarzu, ale Markkanen nie wiąże z nim przyszłości. W ogóle po sezonie by odszedł i tak. Jakiś pik. A fajny jest draft 2021, więc czemu nie zaryzykować? No rozpoczynamy sezon od 1-1, tutaj 1-2, wynik 2-2. Bilans się wyrównuje, kolejna porażka z Knicksami. No jestem ciekawy, jak to pójdzie z Cleveland wygrana. Będzie druga wygrana z rzędu, jest, dwie wygrane z rzędu. Czy będzie trzecia wygrana z rzędu? Z Indianą Pacers gramy, czy będzie trzecia, jest trzecia wygrana z rzędu. Co za seria Chicago Bulls. Czwarta wygrana z rzędu, piąta wygrana z rzędu. Co za początek sezonu w wykonaniu Chicago Bulls. Szósta wygrana z rzędu. I nie ma. 8-4. 9, 8, 4. Czekam do 10. zwycięstwa i dalej przechodzę dalej, nie będę wam całego sezonu symulował.
I mamy 9-7. Czekam, 10, czy 10. zwycięstwo w końcu. Nie ma nadal. No, kolejna porażka. TJ Warren nie. Myślę, że Patrick może się fajnie rozwinąć. I jest 10. zwycięstwo. Tutaj wymiana Aminu za Trevora Ariza ze względów po prostu pieniężnych. To zaoszczędzić trochę hajsu. Salary cap, żeby mieć hajs na jakichś fajnych zawodników w off-seasonie, którzy mogą wzmocnić tą drużynę. No i wymienię Younga za młodego Achiewu, który naprawdę robi fajną karierę, to jego pierwszy sezon, ale na stacji ma fajne. I Iguodala, więc spoko. Pierwszy sezon Chicago Bulls kończy się pozytywnym bilansem, co jest mega niespodzianką, ale to jest 2K, to nie jest realistyczne. Mamy 43 zwycięstwa, 44, 45, 46. Co za forma Chicago Bulls. Porażka, mecz z Orlando, porażka z Orlando, serio? I 46-36. Taki jest nasz bilans pierwszego sezonu Chicago Bulls. Jesteśmy w playoffach, jestem mega zaskoczony. Sądziłem, że tu będzie walka o pick numer 1. A tu proszę, jakie zaskoczenie. Chicago Bulls w playoffach. Nie pamiętam, kiedy ostatnio Chicago było w playoffach. Możecie mi napisać w komentarzu. I zmierzymy się z Milwaukee Bucks, czyli teraz z drużyną, która zdobyła mistrzostwo NBA wczoraj. Giannis w końcu z pierścieniem, to więc czas na Chicago. Tutaj widzimy Charlotte, mamy Toronto z negatywnym bilansem, ujemnym, Atlanta też awansowała. Najgorszy na wschodzie, już nie wiem, kto był. <laughs> Na zachodzie San Antonio, to Indiana. San Antonio, Oklahoma. Bez szału, Phoenix, Dallas. Oczywiście Pelicans drugą najlepszą drużyną, Zion Williamson jest najlepszym koszykarzem na świecie w historii NBA. Zach LaVine drugim najlepszym strzelcem, 32 punkty średnio na spotkanie. Potem Mitchell i Booker, Embiid, Lillard, Alexander, LeBron, Beal, Giannis, Harden, Trae, Tatum, Sexton, no proszę, 25, no Williamson. Williamson to. Ja chyba zrobię KJ Williamsona, dam do Oklahoma City Thunder i niech wygra, no niech wygra po prostu mistrzostwo bez składu. Bo ja wiem, że Zion jest w stanie zrobić to sam, że będzie sam grał. Jeden zawodnik na 15 możliwych zawodników w drużynie on wygra wszystko. No LaVine, świetny sezon statystycznie. Vucevic też dał radę. Achiuwa też naprawdę fajny rookie sezon. Coby White spoko, Williams spoko, Theis spoko, Satorański, Smith, Brown, Ariza nadpograł, Iguodala nadpograł, Green i Temple, to już tacy rezerwowi, którzy nie grali. No i czas przejść do playoffów. Milwaukee czy Chicago? 2-0, 3-0.
3-1, 3-2, 3-3, 3-4, co za historyczny comeback Chicago. Przegrywając 3-0 z Milwaukee, wygrali 3-4, no ale z Brooklyn Nets już przegraliśmy 4-1. No ale ten comeback był niesamowity. Comeback w playoffach, można powiedzieć. Naprawdę. To by się tego spodziewał. Szkoda, że się nie udało dalej przejść, no ale jak Brooklyn to Brooklyn. Czyżby Brooklyn mistrz NBA? Tak jest, Brooklyn. James Harden MVP, Brooklyn Nets mistrzem, pokonali Utah Jazz 4-2. Pelicans pokonani. Ja nie lubię Pelicans w tej grze. No, to nawet takie mogło być realistyczne. Brooklyn miał szansę na... Jak gdyby Kevin Durant miał mniejszy rozmiar buta, to oni by grali w finale. No ale nie miał. Utah mogło, miało swoją szansę, no ale przegrało. Tu Gregg Popovich kończy karierę trenerską. Jeden z najlepszych trenerów w historii ligi. Tutaj wszystko odrzucam. Potem się będę to bawił. Draft loterii. Najlepszy, pierwszy pick trafia do New York Knicks. A my mamy piki numer 20 i 13. 13 od Waszyngtonu. Więc możemy wybrać nawet spoko kogoś. Tutaj nie. Asystent GM-a padł na Michaela Williamsa. Mogę trochę brzmieć, jakby mówił przez nos, bo mam nos zatkany i tak zazwyczaj wtedy tak wtedy mnie wtedy słychać. Sean Lee jako trener. Jedziemy. Mamy już wszystkich. Przejdźmy do draftu. Pierwszym pickiem New York Knicks wybrali rozgrywającego z Oklahoma State Cade'a Cunninghama. Ale Hunter ma drugi, trzeci pick. Myślę, że następną karierę będzie grał Oklahoma City Thunder, żeby zrobić przebudowę właśnie przez draft, przez to, ile mają picków. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Evan Mobley i co? I Jalen Green? Jalen Green. Do Cleveland Cavaliers czwartym pickiem trafi Scottie Barnes, Florida State. Dobry zawodnik. A do Indiany Pacers piątym Jonathan, nie, Moses Moody. Proszę bardzo, z Arkansas. Arkansas. Pipka mi tu. Sorry. I my wybieramy. Mogłem wziąć Makera, Keya Jonesa. Czemu nie wziąłem Keya Jonesa, to nie wiem. Czemu nie wziąłem Keya Jonesa? Nie mam pojęcia. Mogę wziąć Keya Jonesa. A ja go nie wziąłem. Bo to ja. To cały ja. To właśnie ja. Wziąłem Alperena Senguna.
No spoko. Wydaje się, że może być fajny. Mogę grać Kaja Jonesa. Wziąłem Senguna. Ale dobra. I z 20 pikiem. Tutaj trochę poszłem to, że <laughs> lubię tego zawodnika. Zobaczyłem, czy w ogóle się rozwije w tej karierze. Jak się nie rozwinie, to się nie rozwinie. No i to tyle tak naprawdę można. No Maker się wziął, Bridge, Mike Bright nie wzięty, Johnson, Stewart. Josha Christophera wziąłem. Taki wybór, bo lubię go. No, zobaczymy. Może się rozwinie. Jeśli chodzi o... No jeszcze druga runda. Tutaj już tak naprawdę był Ziaire Williams. Ale wziąłem Maca McClunga. McClung. Mógłbym wziąć Lukę Garzę, gwiazdę NCAA. Ale nie, bierzemy. I tak go potem nie podpisałem. No i zaraz przechodzimy do off-sezonu, bo się działo. Działo się w tym off-sezonie. Zrobiłem jeden ciekawy ruch, można powiedzieć. Mogłem zaryzykować, pan powiem, ale nie zaryzykowałem. Zaraz się dowiecie, co nie zaryzykowałem. 76 overa Sengun spoko jest. Kai Jones ma też 76. No dobra, jolo. Zobaczymy, kto się będzie lepiej rozwijał. Kto będzie większą gwiazdą w przyszłości NBA. Czy mój turecki podkoszowy, czy Kai Jones z Teksasu? No i McClung nie, po co mi? Team opcje na razie nie. Może uda się za mniejszy kontrakt Satorańskiego pozyskać. Nie podpisali kontraktu, nie przedłużyli, nie skorzystali z opcji zawodnika. Tacy zawodnicy Kawhi Leonard, Spencer Dinwiddie. Tutaj nie, po co? Po co mi to? No i przechodzimy. Poszedłem do Kawhi'a Leonarda. Stać mi było na Kawhi'a Leonarda. I Kawhi Leonard chciał podpisać ze mną kontrakt. I mógłbym mieć naprawdę mega zawodnika. Kawhi Leonard, Zach LaVine, Vucevic. Czemu tego kostucha nie zrobiłeś? Bo stwierdziłem, że nie. Bo zobaczcie na mój skład. Resztę zawodników to musiał jakiś próch nadać, więc jestem trochę nauczony tym, że nie zawsze ci najlepsi zawodnicy dają ci wszystko. Gram sobie teraz karierę Toronto Raptors i tam w przeciągu 10 lat zdobyłem dwa mistrzostwa mądrymi ruchami, więc postanowiłem wydać mądrze tą gotówkę. Nie na Kawhi'a Leonarda, który wiem, że może, ale kij wie, może nie. Sprawiłbym, że Chicago byłoby jeszcze lepszą drużyną, ale wolałem podpisać Lonzo Balla na rozegraniu. Wziąć jakichś takich rezerwowych spoko, Kelly Oubre.
Cousinsa. Myślę, że te ruchy nie są złe. Myślę, że Kawhi może by coś da, ale sądzę, że no tak jest tym mieszanie w tym. Możecie śmiało napisać w komentarzu, co myślicie o tym decyzji, że zrobiłem dobrze, czy błąd. Powoli się z wami żegnam. Jeśli wam ten materiał się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia w następnych materiałach. Na razie.